Zapewne wielokrotnie zdarzało Wam się zobaczyć kogoś pierwszy raz w życiu i nie wiadomo czemu pomyśleć: o, już go lubię. Czasami natomiast ma miejsce wręcz odwrotna sytuacja i przy pierwszym poznaniu już wiecie, że nowo poznany człowiek to po prostu nieciekawy gość. No ale jak ważne jest pierwsze wrażenie? Dzień dobry, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na kolejnym Piątku z Pankracym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwszym wrażeniu i efekcie aureoli oraz o tym, dlaczego warto o nich wiedzieć. Szacunki dotyczące czasu, w którym dokonujemy pierwszego wrażenia, przedstawiane przez naukowców są bardzo różne. Jedni mówią o 60 sekundach, inni, że trwa od 4 do 7 sekund. Są nawet opinie, że wystarczy tylko ułamek sekundy, żeby podświadomie ocenić drugą osobę i ocenić, na ile jest ona wiarygodna i sympatyczna. Dlaczego tak się dzieje? Nasz mózg działa w tym przypadku niejako automatycznie i przypisuje cechy osobowości na podstawie właśnie pierwszego wrażenia. Jeżeli dodatkowo będziemy wcześniej wiedzieć coś na temat danej osoby, na przykład, że Franek wygrywa olimpiady w szkole, to wrażenie to będzie jeszcze większe. I tu ciekawostka. Dla niektórych będzie to informacja pozytywna, co za tym idzie Franek będzie w ich oczach mądry i pracowity, ale u innych może to wywołać efekt negatywnych skojarzeń, na przykład, że to kujon i mol książkowy. Tak oto w sekundę nasz mózg dostawia etykietę osobie, której przecież wcale nie znamy. Wszystko to związane jest ze znanym w psychologii efektem aureoli lub w angielskim nazewnictwie efektem halo. Jest to błąd poznawczy, który często wpływa na naszą ocenę i polega on na tym, że jeśli jakaś cecha ocenianej osoby została oceniona pozytywnie, to jesteśmy skłonni przypisać tej osobie również inne cechy pozytywne. Oczywiście nic o niej nie wiedząc, bo dopiero się poznaliśmy. Przeciwieństwem tych pozytywnych ocen są negatywne skojarzenia, które nazywane są efektem golema. Podobnie możemy oceniać przedmioty lub wydarzenia. Jeśli kupujemy nowy telefon i spodobała nam się jakaś unikalna funkcja, czy chociażby kolor, to będziemy skłonni zawyżyć jego atrakcyjność i przymknąć oko na jego wady. W psychologii przeprowadzono wiele eksperymentów dotyczących efektu aureoli, w których pokazano, jak stronnicze mogą być nasze odczucia. Jednym z nich może być nazwisko autora jakiejś pracy lub utworu, które wpływa na naszą ocenę jego twórczości. Słyszałem nawet o doświadczeniu przeprowadzonym w Polskim Radiu, gdzie wyemitowano utwór fortepianowy z informacją, że wykonuje go bardzo znany pianista światowej klasy. Następnie puszczono ten sam utwór, ale tym razem z informacją, że wykonuje go młody, nieznany pianista. Słuchacze zauważyli wyraźną różnicę i wyżej oceniali pierwsze wykonanie sławnego artysty. Tak naprawdę wysłuchali dwukrotnie tego samego wykonania, tego samego pianisty. Werdykt wydali na podstawie skojarzeń z nazwiskiem, a nie ze stanem faktycznym. I teraz pytanie, czy to Wam czegoś nie przypomina? Ocena, nazwisko? Oczywiście. Wracamy do szkoły. Każdy z nas spotkał się z sytuacją, kiedy to ktoś ściągał ze swojego nieco bardziej rozgarniętego kolegi i mimo tego, że obaj napisali dokładnie to samo, jeden dostał piątkę, a drugi czwórkę.
Może to być spowodowane właśnie efektem aureoli. Dobrą metodą na jego eliminację jest stosowanie kodowania w trakcie oceniania prac, tak jak ma to miejsce na egzaminach państwowych. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jakie pierwsze wrażenie ja na Was zrobiłem i jeżeli było ono pozytywne, to zostawcie też łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu. Innym przejawem efektu aureoli jest wpływ atrakcyjności fizycznej jednostki na jej sposób postrzegania i to, jak inni ją oceniają. Osobom atrakcyjnym fizycznie mamy skłonność przypisywać pozytywne cechy: sumienność, uczciwość, inteligencję itd. Jednym z oczywistych przykładów jest fakt, że przystojni kandydaci na prezydentów lub posłów uzyskują zwykle więcej głosów niż kandydaci mniej przystojni. Podobny wpływ wyglądu możemy zaobserwować podczas starania się o zatrudnienie. Może najbardziej niepokojące jest to, że osoby przystojne są także łagodniej traktowane w sądach. Naprawdę, okazało się, że uroda oskarżonych miała wpływ na wyroki. Bardziej przystojni sprawcy byli traktowani łagodniej niż ci mniej przystojni. Jeśli jesteśmy w tej tematyce, to procedury policyjne też przewidują unikanie efektu aureoli. Przed złożeniem zeznań świadkowie nie mogą się porozumiewać na temat danego zdarzenia. Chodzi nie tylko o to, by nie doszło do zmowy lub mataczenia, ale o wzajemne wpływanie na siebie i na rzeczywiste spostrzeżenia. W zeznaniach świadków, którzy rozmawiali ze sobą wcześniej o zdarzeniu, pojawiały się często te same błędy poznawcze, co oczywiście wpływa na wartość materiału dowodowego. A czy efekt aureoli może mieć wpływ na nasze finanse? Jasne, że tak. Wystarczy reklama z ulubionym aktorem i podświadomie dobrze ocenimy produkt, który reklamuje i stąd już jest naprawdę blisko do sięgnięcia do portfela i dokonania zakupu. No dobrze, ale w takim razie jak zrobić dobre pierwsze wrażenie? Kontakt wzrokowy, odpowiednie ułożenie rąk, mimika, panowanie nad emocjami, barwa głosu, naturalna pewność siebie, czyli ogólnie rzecz ujmując mowa ciała oraz ubiór adekwatny do spotkania to przykładowe cechy, które są dostrzegane na samym początku. Panowanie nad nimi to ważny element inteligencji emocjonalnej. Dzięki temu możemy wpłynąć na to, jak widzi nas potencjalny pracodawca, klient czy nawet partner. Łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale nawet jeśli brzmi to skomplikowanie, to zawsze możecie ubrać się po prostu schludnie i stosownie do okazji. Dobrym pomysłem będzie też uśmiech, pod warunkiem, że nie jesteście na pogrzebie. Odpowiedzmy sobie na pytanie, jak ważne jest pierwsze wrażenie? Okazuje się, że jest coś w powiedzeniu, że nigdy nie ma drugiej okazji, by je zrobić. Niestety, złego wrażenia nie można szybko zatrzeć i jest to wręcz dość trudne. Nawet jeśli po jakimś czasie zmienimy zdanie, to i tak pozostanie po nim ślad, tak jak blizna po ranie, która już dawno się zagoiła. Jak widać, pierwsze wrażenie to dość skomplikowany proces poznawczy, który jeśli będziemy potrafili, może nam w znacznym stopniu pomóc, czy to w życiu prywatnym, czy zawodowym. Warto się uśmiechać i być wyprostowanym z otwartą postawą, o czym zresztą jest inny materiał na tym kanale. Jednocześnie bądźmy czujni i starajmy się nie oceniać po pozorach, bo jak mówi przysłowie, pozory mylą.
Jeżeli tematy związane z psychologią są dla Was interesujące, to zostawcie subskrypcję i sprawdźcie moją playlistę, na której omawiam 12 życiowych zasad Jordana Petersona, kanadyjskiego profesora psychologii. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Kandydaci na prezydenta, którzy są bardziej przystojni, mają większe szanse na to, żeby wygrać wybory. Więc ja myślę, że powinienem wystartować. Babcia mi zawsze mówiła, że ja jestem bardzo przystojny.